Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Może to będzie zrobione jako kolejne spotkanie szóste, albo zobaczę, może zrobię. Bo jeszcze nie wiem, jakby wyjdzie krótko misji pobocznej, to zrobię jedną, jed, dodatkowo. Jak będzie dużo, jeszcze dużo tych zrobienia misji pobocznych, to zrobię osobne spotkanie, jak nie, to zrobię dodatkowo, dodat... dołączę tam pliki, jak będzie jako dwa odcinki w jednym spotkaniu, no to proszę sobie wyglądać, chciałem się rozgościć, zaliczyć do chrupania, do jedzenia i lecimy z kolejnym odcinkiem serii Zagrania w świat z serii Spider-Man. Musimy zacząć misję. Musimy zaznaczyć. To będzie misja. Jak nam wyjdzie. Będzie wszystkie zrobione, to już kończymy Spider-Mana, przechodzimy coś innego fajnego, zobaczycie. Nie będę mówił, to nie chcę zdradzać szczegółów. To niespodzianka. Patrzcie, ile już przechodzimy Spidermana Marvela. Gdzieś jest. Szukaj gdzieś tutaj. Ładnie.
Hej, Spidermanie! Spidermanie, kolejni studenci zaginęli. Klub dyskusyjny dziś się nie odbył.
Dobrze.
Wszyscy członkowie zniknęli.
Dobrze, dobrze.
Skoordynowany atak. Sytuacja eskaluje. Gdzie ich widziano ostatnio?
Prezes klubu, Harold, pojawił się na zdjęciach jakiegoś turysty.
Nie wiem.
Na tym zdjęciu na pewno jest most brukliński. To na południowy wschód od uniwerku.
Nie będzie tu nie. To nie będzie gdzieś tutaj. Dziesiąta misja. Bez mam specjalnej bardziej.
Na tym zdjęciu na pewno jest most brukliński.
Gdzieś to będzie chyba ten? Zobaczymy gdzieś tutaj.
To na południowy wschód od uniwerku.
Chyba będzie tam, zobaczymy, czy to będzie tam.
Mogę lecieć na wschodnie wybrzeże, a stamtąd na południe.
Będzie chyba tutaj.
Tam w tle to na pewno most brukliński.
Dobrze, ja to zawodowy tutaj. Nie, tam było tutaj. Trzeba tam drugi drugi most. Drugi most.
Muszę lecieć na południowo-wschodni kraniec wyspy.
Będzie tam?
Jesteś?
Nie. Dobra, to za dużo. Gdzie jeszcze most jakiś? Tu jest. Za dużo mostów. Co polecimy? Poszukamy wszystkie mosty. Posprawdzamy. Najpierw to trzeba sprawdzić tam. Trzeba sprawdzić tam.
Tam w tle to na pewno most brukliński. Mogę lecieć na wschodnie wybrzeże, a stamtąd na południe.
Dobrze. Nie będzie nie.
Udawaj, że jestem bandziorem.
Musimy się dalej. Nie wiem, trzeba tego. Gdzieś żeby. Gdzie tutaj?
Most Brukliński jest na południowym wschodzie wyspy.
Wierzę, może go zrobić dwa. Chyba mamy P M P E P M. Gdzie jest? Tu szukam wszystkie mosty. Możemy pierwszy pomysł, prawda? No to się wracamy.
Nie, nie w tę stronę. Most Brukliński jest na południowo-wschodnim wybrzeżu. Za daleko na północ. Muszę lecieć na południe. To nie fair. Muszę lecieć na południe, żeby dotrzeć do mostu bruklińskiego.
Dobrze, to
Muszę szukać na południe od uniwersytetu.
szukamy, szukamy. No.
To nie fair. Muszę lecieć na południe, żeby dotrzeć do mostu bruklińskiego. Muszę szukać na południe od uniwersytetu.
Cześć,
Za daleko na północ. Muszę lecieć na południe.
Mosty.
To nie fair. Muszę lecieć na południe, żeby dotrzeć do mostu bruklińskiego.
Tutaj.
Muszę szukać na południe od uniwersytetu. Za daleko na północ. Muszę lecieć na południe.
Mój syn cię uwielbia.
Nie ma mostów. Nie. No raczej nie będzie most.
Na tym zdjęciu na pewno jest most brukliński. To na południowy wschód od uniwerku.
Gdzieś tam. Zdjęcie, no.
To nie ten most.
Będzie chyba tam. Będzie ten?
Niebezpieczna sytuacja przy moście bruklińskim.
Też nie.
Potrzebne wsparcie.
O, o, muszę się sprężać.
Ale to gdzieś tutaj.
To chyba wyciek benzyny.
Jest.
Jak wybuchnie, wysadzi całą ulicę.
Jest. Mamy zrobione w końcu.
Przy każdym trafieniu w ciężarówkę lecą iskry.
Dobra.
Nie macie nic lepszego do roboty niż wysadzanie się w powietrze? Ta cysterna długo nie wytrzyma.
Są wszędzie! Demony cienia są wszędzie! Jesteś potworem tak jak wszyscy inni!
O nie, dobra. To jest ciężko wam powiem. Ciężko zrobić tą misję. Wiem, jak to zrobić.
Przy każdym trafieniu w ciężarówkę lecą iskry. Ta cysterna długo nie wytrzyma.
No.
Nie macie nic lepszego do roboty niż wysadzanie się w powietrze. Muszę ich odciągnąć od cysterny.
Widzicie, znowu to samo. Nie wiem, dobra, jak to zrobię. Dobra, lecimy. Wiem, jak to zrobię.
Przy każdym trafieniu w ciężarówkę lecą iskry.
Zrzuć skórę! Pokaż, kim jesteś naprawdę!
Nie macie nic lepszego do roboty niż wysadzanie się w powietrze? Ta cysterna długo nie wytrzyma.
Dobra. Trzymamy dalej.
Zrzuć skórę! Pokaż, kim jesteś naprawdę!
Widzicie, znowu to samo.
Przy każdym trafieniu w ciężarówkę lecą iskry.
Zagrażacie samym sobie! Na kolana! Ręce na głowy! Wstrzymać ogień! Nie chcemy wysadzić cysterny!
Nie macie nic lepszego do roboty niż wysadzanie się w powietrze?
Jesteś potworem tak jak wszyscy inni!
Ta cysterna długo nie wytrzyma.
W razie gdybyście mieli wątpliwości, palny i łatwopalny to to samo.
Jest, udało się. <laughs> Jest, udało się. I zobaczymy co teraz.
Dzięki. Wiedziałem, że, że źle robię, ale nie mogłem się powstrzymać.
Brzmi jak typowy student. Nic ci nie będzie.
Mieliśmy. Teraz, teraz, dobra, tutaj. Dobra, teraz idziemy. Idziemy do misji.
Hey, we don't need you here right now, all right?
I co byśmy powiedzieli? Spokojnie, jest okej. To jest to tylko kropę zalotu. Bo słuchaj, jest godzina. Jak ciepło jest, no to oczy, słuchaj. No dobra, zaznaczę zaznaczę. Zobaczymy czy...
Moi drodzy, słyszeliście, jak wyrażałem obawy związane z zagrożeniem, jakie niesie dla swobody obywatelskiej system ostrzegania stworzony przez policję. Przynajmniej stworzono go do walki z przestępczością. Za to niedawno widziano, jak Spider-Man coś przy nim kombinuje. Moi słuchacze podejrzewają, że próbuje go wyłączyć, żeby móc bezkarnie popełniać nielegalne czyny.
Dobra, zobaczymy. Mamy tam misji, dobra, to jest zrobione.
Musicie wiedzieć, że Spider-Man nie jest zwykłym, szarym gnojkiem jakich wielu.
Jedno.
A!
Mam to zrobione całe.
To kryminalny mistrz kung fu dwunastego stopnia, który zawsze stara się być pięćdziesiąt kroków przed wszystkimi. Dlatego uważam, że hakuje system ostrzegania, by szpiegować was i mnie! Jedyna obrona przed tym – słuchanie mojej audycji przez cały czas.
Dobra.
Jeśli zamierza nas szpiegować, pokażemy mu, że doskonale
Spidermanie, mam tu sytuację kryzysową. Drużyna futbolowa pojechała na mecz i nigdy nie wróciła. Ich autokary były puste.
Drużyna, kibice, sztab, Lima całą armię. Jest jakiś trop?
Ktoś rozpoznał ich quarterbacka, Brada Davisa. Ślę fotkę.
Zaraz, to wygląda jak łuk na Washington Square. Zdaje się, że to obok E S U.
To gdzieś będzie tutaj? Chyba tak. No, zobaczymy, jak się tam dostać. Oj, dawaj, dawaj.
To Washington Square Park, tuż obok kampusu. Znam to miejsce.
To jest Square Park? To jest tutaj?
No to idziemy.
To na południe od E S U.
Dobra. Dawaj, dawaj.
Za daleko na północ. Muszę lecieć na południe.
No,
Na południe.
Zawsze mówiłem, że Spider-Man to więcej niż jeden facet, nie?
Muszę lecieć na południe. To tuż obok uniwerku.
no, nie, to nie. No, dawaj, dawaj. To dobrze chyba. Dobrze.
Na południe.
Idziemy dalej.
To jest naprzeciwko E S U.
Już jesteśmy na miejscu. Już jesteśmy na miejscu.
Są jak wataha wilków. Im dłużej to trwa, tym większa szansa, że ktoś zginie. Ilu zawodników było w kadrze?
To. To dobrze, to to
Po raz pierwszy żałuję, że nasz zespół ma tylu kibiców.
Demony! Są... Nienawidzę! Nienawidzę wszystkich!
Tam. No, się
Szkoda, że nie byli tacy twardzi w meczu stanowym.
No.
To wreszcie koniec?
Zobaczymy to teraz zrobię.
To było szaleństwo. Oszalałem.
Nie jesteś pierwszym, któremu się to zdarzyło. Na szczęście lekarze przebadali już innych. Nie mają żadnych trwałych objawów.
O, jest Jurka.
Dzięki. Nie wiem, jak ci się odwdzięczyć.
Pokonajcie w sobotę Wildcats i będziemy kwita.
Udało ci się! Znalazłeś wszystkich zaginionych!
Miło cię słyszeć.
Może teraz wszystko wróci do normy. Byłoby super.
Tu się z tobą zgadzam.
Dobra. Coś, mamy umiejętności, koniec misji pobocznych. Co teraz? Dobra. Gazety, kostiumy, mapa. Znaczy mapa. Wszystkie misje są porobione. Tu też, tu też, tu też. Oczywiście. To na tyle. Życzę wszystkim miłego piątku, miłego weekendu, szampańskiej niedzieli, szampańskiej soboty i widzimy się w kolejnym odcinku serii. Będzie to niespodzianka. Oczywiście w Spider-Manie Marvelu, bawiłem się bardzo fajnie, było mi bardzo miło. I w następnych spotkaniach będzie niespodzianka, którą zobaczycie w swoim czasie. Nie chcę wam mówić, co to będzie. To będzie niespodzianka. Zobaczymy, czy będzie niespodzianka. Życzę wszystkim miłego weekendu, szampańskiej niedzieli, szampańskiej soboty i widzimy się w nowej osłonie serii Zagraj w Kiecka. W którym nie będę mówić, co to będzie, zobaczycie w swoim czasie, to będzie niespodzianka, fajny hit. Do widzenia, do zobaczenia. Oczywiście bawię się świetnie, jeszcze mówię, w Spider-Manie Marvelu, a w W poz... pozostałym odcinku to się byłem fajny i bardzo mi było dla Państwa ograć Spidermana Marvela i niestety musieliśmy skończyć Marvela, przeszli, przeszliśmy całego Marvela. To na tyle. Życzę wszystkim. Dziękuję za fajne, za subskrypcję, za łapeczki w górę, za poświęcony czas serii Spider-Man Marvel, który pani, dla Państwa nagrywałem. I tak, jeszcze raz dziękuję Państwu za poświęcony mój czas. Za... Dziękuję Państwu za to, że Państwo mi poświęcali czas, którym macie prywatnie oczywiście moi subskrybenci. Dziękuję Wam za wszystko, za to, że jesteście, za łapeczki w górę, za subskrypcję. Pamiętajcie, żeby coś tam w życiu osiągnąć, to trzeba na to wszystko ciężko pracować. I tak, jeszcze raz życzę wszystkim miłego wieczoru, miłego weekendu, szopańskiej niedzieli, szopańskiej soboty, miłego piątku i widzimy się w nowej serii. To będzie niespodzianka, nie chcę wam zdradzać, co będzie. Zobaczycie w swoim czasie. Jeszcze raz do widzenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego. Na razie. Cześć!